Dwie wyprawy do Włoch. W sumie 11 tysięcy kilometrów.
Anni fa ho iniziato a brillare che mi sentivo cercare degli aghi nel corpo.
4 lata temu zaczęły się problemy z moim ciałem. Upadłam na ziemię, straciłam przytomność i potem całe moje ciało było jak z lodu.
Sono caduta per terra, ho perso i sensi, per pochissimo tempo mi sono iniziato a ghiacciare tutto il corpo.
Żeby spotkać najbardziej doświadczonych egzorcystów.
Świecki o wielkiej pokorze, człowiek wielkiej modlitwy, który pości, który modli się modlitwą o uwolnienie w imię Jezusa Chrystusa, może otrzymać rezultaty, jakich egzorcysta nie uzyska.
Wiele razy ja nie mam nawet już siły, żeby się modlić. Wiele razy nie mogę wziąć do ręki nawet różańca.
I dowiedzieć się,
Diabła zwycięża się pokorą i prostotą. Ty próbuj odmawiać modlitwę, a Bóg zrobi resztę.
jak pokonać szatana.
Jak się okazuje, dla Ducha Świętego nie ma rzeczy niemożliwych.
Premiera filmu 31 października w kinie Wisła.